Na samym wstępie tego filmu chciałem powiedzieć, że jeżeli już widzisz ten film, to zostaw łapkę w górę. Ciebie to naprawdę nic nie kosztuje, a dla mnie to naprawdę jest dobra rzecz, bo pomaga mi w rozwoju kan- no, mojego kanału po prostu. Jeżeli chcesz, to możesz też zostawić subskrypcję albo napisać jakiś komentarz, co poprawić, zmienić w tym filmie i to chyba tyle. Więc zapraszam teraz do głównej części materiału. Yo! Dobra, słuchajcie, i jakimś cudem oczywiście, przy, przypadkiem jakiś ten... Co, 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 co ty tu robisz? Cześć. Słuchajcie, no i jakoś... Z, zajmij się osłoną skarbca, ja, się, ja im urabuję i nie zabijaj owcy. Kurde. Ej, bo... Bo ta, ta, ta owca, ona umarła. Zrobimy ładny most. Nie, nie, nie odpisuję, jak gram, to se gram. No. Zrobiłem aż osiem... Kurde, te kowadło. osiem mostków. Pięknie. I, i, i chyba dostaniemy w pierdziel. Ech. Szko- szkoda, no, no szkoda gadać, szkoda szczępić ryja. Dobra, ja się zajmę osłoną skarbca, bo podejrzewam, że będzie ciężko, więc zabijemy tutaj pająka złego, bo on tu chyba chciał okraść naszą bazę złota. Tam jest tank, dobra, wszystko wiem. Więc tak, będę miał przerąbane, jeżeli ktoś tu do mnie podejdzie. Chciałem to zakoblować, wiecie, no wiecie o co chodzi, no żeby tutaj zaporę zrobić, żeby od tej strony e, zrobić sobie taką zaporę. Nie wiem, czemu tak mało ludzi gra teraz na tym Gold Rushu. W ogóle jakoś Hiplay teraz ma frekwencję taką małą. Idzie do mnie tank, no zaje, zaje, zaje fajnie. Dobra.
<laughs> No czemu nie mogę zakoblować tego? Um, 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 um. Przydałoby mi się tu jakieś sneaky peeky wyjście, tylko nie wiem, gdzie ten tank poszedł. Tam jest, widzicie? Gnojku. Nogi na, na Gold Rushu. <sighs> Nice. Zginął w nóżkach. Nie! Shit happens. E, dobra, nasz zabił, dobrze. Słuchajcie, no, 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 mało nas jest, ta arena będzie dosyć długą arenką. Bo... Bo jest nas mało, no jest tylko cz- cz- czterech typa. I długi czas odrodzenia, jest mało osób, nie wiem, czemu tak jest. Pym, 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 pym. Mam pilnować skarbca, czyli trzeba zbudować zamurowania. Znaczy, te wiecie, takie mury obronne. Tylko że boję się, że ten tank w tym czasie się zrespi i tu przyjdzie, bo zabiliśmy go chwilę wcześniej, więc on może tu zdążyć przyjść. Ale spróbujemy fort zbudować. No i tutaj czekali chyba na, na niego.
No, kradną nas. No i co? No, no, no dupa, no. Chyba że zrobimy tak. Już ogólnie przerżnęliśmy. Kupię sobie ten parę T N T. I odrodzenie on za pół minuty. Wiecie, ile oni mogą ukraść złota w pół minuty? Wszystko. Nie no nie, bo to sekunda to jedno złoto. Jeszcze do ich teamu przeciwnego dołączył kolejny przeciwnik. No po prostu chyba, chyba to jest znak, że przeróżniemy ten, tą rękę i to dosyć konkretnie. Nie mam nawet pomysłu, co tu zrobić, żeby jakoś to pod-, podreperować, no bo kurde, no. Co zrobisz? No nic nie zrobisz. Kolejny do nich dołączył? Czy mi się wydaje? Którędy koledzy uciekacie? Ja bym tędy uciekał, bo tu jest klej. Celaj. Aha, czyli już dostarczyli, czyli już, już, już mamy przeżniętą pewną część, okej. Nie, nie fajno. Na pewno perłami. Znaczy tak mi się wydaje. Oh shit. Patrzcie, to jest fajne? Kurwy głupie. Zdeda. No i widzicie, T N T też się przydaje, żeby pokonać przeciwnika w Minecraft. Co prawda nie mamy złota, więc to i tak w sumie nie zmienia nic, ale wiecie, nie wiem ile kosztuje, aha, prawie kafla kosztuje jedno T N T. O, chyba ktoś tu, a nie, to mój. No jest pokonany. Rzuciłbym mu T N T, ale jak?
O nie! Shit. Chciałem, wiecie, tak się owinąć i ten. W sumie tutaj za punkty można bodajże kupić sobie te, no, monety, a ja i tak z tych punktów nic nie kupuję, więc dokupię sobie trochę tych monet, żeby jakoś mieć tutaj to T N T. Może jeszcze dokupię, żeby kupić sobie Sharpa. Tak myślę, będzie legitnie. Kurde, myślałem, że T N T kogoś zabije, ale nie zabiło. Skupujemy, kupujemy, wszystko tam wydamy. Wiecie, jak się bawić, to się bawić. A chcę jeszcze. No i jak ja mam dwóch naraz pokonać, się pytam. Oni będą wolniej biegać, bo mają złoto. No kurde, felek, no. Wydymają nas po całości. Mm, niedobrze. Też tak trochę to jest takie, no, monotonne, jak jest tak mało przeciwników i po prostu nie ma szans po prostu, nawet żeby cokolwiek tak, wiesz, wiecie, ogarnąć. Bo jakby było ich więcej, ten znowu będzie strzelał. To jest taka większa, więcej ludzi, więcej się dzieje. Tu się ktoś wbija, tu przynajmniej ktoś broni. Cały czas jest ta zmiana tych osób, które tam próbują bronić tego skarbca, a tak, no to jeżeli oni zabiją nas tam trzech, a jest czterech w przeciwnym, no to nie mamy nawet szans, żeby obronić cokolwiek. No bo no po prostu, no, no jak, jak mamy obronić, jeżeli nie żyjemy i musimy czekać tam te um, trzydzieści sekund, czy też ile tam trzeba czekać, żeby się zrespić. No chodź się bić na ten, no chodź. No i, i nie wiem, czy ja mam jakieś lagi, czy po prostu go nie trafiam i on dobrze strefuje, nie? No i teraz dziewiętnaście sekund, żeby się zrespić. Uff. A teraz mamy dwóch jeszcze innych. Nie ma sensu, myślę, się wbijać.
Dobra, tank zabity. T N T przeleciało. Super. Dawaj, dawaj, dawaj! Nice. Zabiliśmy dwóch czy jednego? Chyba jednego tylko zabiliśmy. Jeszcze mnie zamurowali w środku. Oh, god damn. Oh shit. Będzie klep, klep, klepa. No czemu on ucieka? Przecież to jest... Nie, on mnie chce chyba odciągnąć od skarbca. A ci sobie przyjdą i sobie okradną wszystko. Tak nie może być. Ale zostanę teraz. Kurde. Aha, no dobra. Ja też tak zrobię. Czemu nie mogę? Aha, wykupiłem już wszystko. No to super. No i ten się perełkuje. Ten już przelazł, więc nie ma już... Co? Kurczę. Nie no.
Tędy nawet nie przejdę. Gościu z naszym złotem. Aha. Spadł tutaj, tak? Więc jeszcze, jeszcze arena trwa. Więc nie jest źle. To ale tu zrobili dziurwę. Tu, tu, tu. No chodź gościu, idziemy się bić. Dawaj. Ja go uderzyłem, on mnie nie. Więc ja powinienem zginąć normalnie. A no. I dostałem za niego punkciki. Hmm. Ach, niestety, no arena przerżnięta, ale nie z naszej winy. Czemu tak mało osób tu gra? Ja się, ja się pytam, czemu? Już fajny trybik, myślę. Teraz zauważyłem, że więcej zaczęło grać na kastu. Ale zobaczcie, co on tak szybko biega. What the hell? Czy co, co tu chodzi? Hmm. Fajnie teraz zrobili, że na tym kastlu jest tylko jedna mapka, znaczy jedna. Możecie wybrać tylko jedną rzecz, jedną arenę, do której możecie dołączyć i po prostu jak tamta wystartuje albo się zapełni, to dodaje się następna. A tak to było pięćdziesiąt różnych map i po, na pięćdziesięciu różnych mapach, czy oczywiście pięćdziesiąt to taka przenośnia, a było dużo tych map i po prostu mało osób grało na, na tych. No i no ja go nie mogę uderzyć w ogóle, no. Dobra, poleciał gdzieś tam w przestworza. Fajne T N T, szkoda, że nie trafiłeś. Mogę tu skoczyć? <laughs> Nie spodziewał się tego. No i czemu jak buduję, to się nie buduje, no? Nie wiem.
Kupię sobie trzy perły, może przerzucę tam. Też to i tak już nic nie da, bo zostało trzynaście sekund. To, to, to nawet jakby mi się udało tam przejść, to i tak już, już jest pozamiatane, już jest po zawodach. I oni doskonale o tym wiedzą. Zbudowałem im totem przyjaźni na spawnie. Znaczy na spawnie, koło golda. No nic. To, to, to z tego będzie na tyle. I, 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 i do, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Także trzymajcie się. Cześć!